Siema, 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 cześć, witajcie, jestem Dropsika, to jest <clears throat> czyli to jest taki poradnik, w którym chciałbym wam po prostu zaprezentować, jak z nowego wyglądu YouTube'a przejść na stary, czyli tak. Najpierw wchodzicie na waszą stronę z YouTube'em, na mój kanał, znaczy, to nie musicie robić, ale patrzcie, tu macie taki kanał i po prostu sobie zmieniliście na ten nowy i wam się po prostu nie podoba, to teraz wam powiem, co trzeba zrobić. <gasps> Kurde, co trzeba zrobić? No więc tak. Po pierwsze, wpisujecie tutaj, wpisujecie www.youtube.com user, jakie user, kurde, one, channel, enter. I tu macie takie coś, tak? Teraz, co z tym zrobić? Przejeżdżacie na sam dół i klikacie wróć do poprzedniego wyglądu. Wow, to jest takie skomplikowane. Trzeba kliknąć. I tu boom headshot cofa wam na stary wygląd zarąbisty. I no według mnie to naprawdę jest przydatne. To by było na tyle, bo to dość krótkie. Więc komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie, jeśli filmik wam się spodobał i wam się przydał. Ja się z wami żegnam. Narka.